Fear had found a comfortable place in our heroes' hearts. Deeply troubled, their minds began to fill with woe. The knight had not eaten in many hours, and the scent of meat had not made it any easier. The thief started to worry if she would ever be free again. And the wizard, well, he was concerned that they would never find the other artifacts to break the Trine's spell. Though truth be told, he didn't mind having some company that stuck with him for more than an hour.
Cześć, ja jestem TheTomodeus, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Trine. Jak słyszeliście, nasza trójka ma y, wątpliwości co do różnych rzeczy, a dzisiaj idziemy do krypt potępionych, gdzie pewnie będzie dużo szkieletów, no bo to są krypty potępionych w dodatku. Dobra.
Fear not, I shall lead the way. I wish there was more light.
No, przydałoby się trochę więcej światła. Tak. Chyba... Nie, nie, nie. Chyba nie mogę do tego wejść właśnie. Dobra. Jeszcze jeden. Okej. Ten też? Nie. Okej, idziemy dalej. No właśnie. Okej. O, widzę skrzynkę na dole. Jest git. Nie, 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 nie. Au, to będzie bolało. Dobra. Dobra, nie otwarliśmy jej.
<laughs>
Jeszcze ktoś. Okej, wolę tego na razie nie zrzucać, ale otwieramy. Ognisty łuk. Mm, co to jest? Co to jest? Mhm. A kolejny poziom? Aha, ojo, kolejny poziom, zwiększone obrażenia od łuku, og- od ognia. Czyli tutaj więcej strzał, tutaj zwiększone obrażenia. To i tak na razie nie możemy, ale Aha.
This darkness is unbearable.
Wow.
I've seen wizards light torches with fireballs.
Fajne.
Can you?
F- fireballs? They're no good. They never work. It's a waste of time.
I should have known. I can light the torches with fire arrows.
Oh no.
I could light the torches too.
Dobra. Okej. Ja bym chciał tam wejść. Albo nie chcę. Jeszcze coś mnie tam zabije. Cokolwiek. No. No, co jest? Dobra, mamy doświadczenie. Tutaj myślę, że dla łuczniczki naszej się bardziej przyda właśnie ognisty łuk. Fajna rzecz. O! A, <laughs> takie miałem wrażenie. Okej, dobra. A dobra, tym, w tym łuku też, że tak powiem, mamy wbudowany, <laughs> wbudowaną linkę. Hmm, ja chciałbym coś tu zobaczyć. Wow. Aha, giniesz. Aha, a teraz ym, właśnie nasza, nasza łuczniczka zużywa także energię, co wcześniej zdarzało się tylko magowi, czaro, czarodziejowi, magowi. Dobra, trzeba by zapalić lampkę. Skrzynka. Tu. Tak, żeby było bardziej bezpiecznie, skrzynka tu. I mostek. Dobra. Dobra, nie trafisz mnie. Tarcza. Wow, on przeżył. Dobra, teraz nie przeżyje. A. Dobra. Tam też jest jedna. Okej, ale ja bym na razie chciał zobaczyć, co tam mamy na górze. Mamy właśnie takie coś. Dobra, złapać się nie możemy, czyli mag. Dobra, już idziemy na dół. O, przyniósł nam tą.
O, właśnie. O, tego w ogóle nie używałem jakoś. Yy, rzućmy to tu. Nie wiem po co, ale rzućmy. Aha. Au. Ciach. I jeszcze jedna lampka. Dobra, tam trzeba by iść, ale ja chcę najpierw jeszcze na górę iść. Wow, <laughs> to było dobre. Zobaczmy, co jest na górze tam. Wyżej. Nic. No to na dół. Oj, ach, to był kwas. O kurde. A zapomniałem zmienić sobie łuku. No. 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 Dobra. O, mamy pochodenkę. Jeszcze coś? Nie. Podskakujemy tutaj. Wow! Dobra. Jest. Jest dobrze, żyjemy. Tak. Czy ja mam tam iść? Czy nie mam tam iść? No, mam. A tu mamy checkpoint. Oj, to widać, że krypty. Oj, chyba błąd. Dobra. Wow! No, zmienia się. Dobrze. Tarcza. No. Tak, właśnie, tego skilla też nie używałem. Dobra. Oj, teraz trzeba uważać.
Teraz trzeba bardzo uważać. No. A, szlak. Dobra. Nic to. Idziemy dalej. Dobra, tym nie zapalę raczej. Ale tym już tak. No kurczę. Idź precz. Jak ja nie cierpię nietoperzy. Okej, jest, jak na razie jest dobrze. Tu jest pochodnia. Mamy światło, chociaż trochę. By nam tylko tu na, nic nie spadło na głowę. Uuu, awansujemy. E, no to zobaczmy, co tam możemy zrobić. O! Zwiększone obrażenia od ognia. Czy więcej strzał? Więcej strzał, obrażenia. Więcej strzał czy obrażenia? Więcej strzał, obrażenia. Hmm, hmm, hmm. Może więcej strzał na razie. Energii, każdy znaleziony eliksir. Dobra, bla, bla, bla. Dajmy to jej może. Co to jest? Przywraca energię swojemu właścicielowi wtedy, gdy... Aha. Dobra, to może to się bardziej jej przyda. To jemu, a to jej. Dobra. Tutaj nic nie możemy zrobić. Tutaj też nic. No to dobra. Zobaczmy jeszcze, czy tam na górę dało się iść. Tak, dało się. O! Szlak. Dobra, jeszcze raz. Oj, coś się trzęsie nam mostek. A, zapomniałem, że już... Ha, teraz trzema strzelam. No, o, fuck! Dobra. Teraz już nam się uda, mam nadzieję.
Okej, wolę na odległość zapalać, żeby... Haha. No, odsuń się. Dobrze. Teraz by trzeba było jakoś to tam rozbić. No, tak też się da. To fajnie. Okej, bujamy się i mamy kolejne punkty doświadczenia. A, fuck. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie spychaj mnie. Ua, fuck. U, i teraz mamy przerąbane. Jest, dobra. Jeszcze żyjemy. Jest sukces. O, przełaź, głupi. Dobrze. Hm, na górze kolce. Tam pochodnia. Czy możemy zrobić aż tak długi most? Nie. A to może... Tak, to możemy. A, czyli po prostu naprawimy stary most. No, naprawimy stary most. Teraz złapię to. Złapałem. Trzyma się? Trzyma się. Good. No, tam jest następna. U, coś idzie. Ha. Dobra, lepiej się cofnąć. Gin. Szkielecie, przebrzydły. No, już powinniśmy się chyba zaraz zbliżać do końca. Taką mam cichą nadzieję. <laughs> Wszystkich na dystans.
Ja chcę to doświadczenie. Nie spadaj mi na głowę. No i w locie. Spadaj. Dobra. Go away. Haha. Dobra, spoko. Sami się zabili. Może być. Nie narzekam. Ciach. Dead. Au. No i coraz więcej doświadczenia. Och. Gdzie jeszcze się zespawnowało? No, idź precz. Więcej się zespawnowało. Dobra. Już, koniec. Więcej nie chcę. Ale więcej się zespawnowało. Trudno. O kurde. No. Mam was, mam was szczerze dość, szkielet. Tak. No i po, po łuczniczce. Głupie głupki. A jedną rzecz chciałam zobaczyć. Nie, dobra. Tam jest. Dobra, ryzykujemy. I dobrze. No. I żyjemy. No, kurczę, ciągle zapominam, żeby zmienić broń. Tutaj kolejny raz nam się przyda mag. No to też poproszę.
Tada! Mamy most. O, a, widziałem to. No i co z tego, że to widziałem, jak tam nic nie ma? Kijowo. Ja bym chciał tu jakąś skrzyneczkę, tylko jedna była. Dobra, nic nie ma. Ale... A, myślałem, że to już koniec. Fuck. Oj, teraz będzie wielka walka. Oj, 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 oj. Kim ty jesteś? Ej, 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 ej. A, jego chyba da się tylko ranić w plecy. W te kryształki takie. Dobrze. A, fuck, dostałem. Eee!
We have to get out of here.
No nie, no to było łatwe, to było za łatwe.
We're close to the dungeons. This is the way to the castle.
Ah! The castle must have food. On to the castle. <laughs>
Eee, dźwignia. Ale najpierw muszę zdobyć to doświadczenie. U i więcej doświadczenia. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Może? Może jakaś mała skrzyneczka wesoła? Nie. Po co jest tu wejście w ogóle? O. Aha. Po to jest tu wejście. Aha. Dobra, okej. Nie wiem, po co była ta dźwignia. Tu się most teraz opuści. Tak? Tak. Jej. I koniec tej misji, tej planszy.
Our heroes entered the castle through the dungeons.
dwadzieścia minut.
The knight thought back to his childhood days and the excitement the dark corridors had provided, back when the spiders were small and the bones were piled neatly in the corners.
No i w następnym odcinku pójdziemy do zapomnianych lochów. Coś czuję, że tam też będzie dużo szkieletów. No ale na razie kończymy. Także pamiętajcie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i cześć!